T V N dwadzieścia cztery. Bardzo się cieszę, że...
Dajmy pa... Drodzy Państwo,
Tak, spokojnie, drodzy Państwo, dajmy zadać pani redaktor pytanie.
drodzy Państwo, drodzy Państwo, kochani, kochani, pokażmy, że jesteśmy inni. Pani jest w pracy, jest na konferencji prasowej,
Po pierwsze chciałam pana zapytać o pożyczkę, o której pan mówił, że udzielił pan panu Jerzemu. Na jaki...
Drodzy Państwo, ale dajmy zadać pytanie, bo to tylko wydłuża naszą konferencję. A Państwo przecież chcieliby się spotkać z panem prezesem, zrobić sobie zdjęcie, więc sprawnie przeprowadźmy konferencję.
które ma do mnie? Nie słyszałem, przepraszam, nie słyszałem.
Nie wiem, czy pan widzi, patrzę panu w oczy, więc nie odczytuję z kartki. Po pierwsze mam pytanie, doty... na jaki procent? Czy był taki procent? Ale odpowiedzi nie było.
Już odpowiadam, tak.
To mo- może pan odpowiadać? Wtedy nie będę musiała powtarzać kilka razy.
Drodzy Państwo, dajmy, dajmy odpowiedź.
Nie, nie jesteśmy u pana.
Panie, pierwsze pytanie padło, czy zapłaci pan za pobyt pana
Ma pan pytanie? Tak.
I dziękujemy. Jedno pytanie.
No bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Przede wszystkim jest pan niegrzeczny wobec moich zwolenników. Oni nie przeszkadzają, tylko przyszli tutaj wesprzeć swojego kandydata. Proszę wyjść z bańki. Proszę wyjść z bańki. Ci ludzie mają prawo tu być.